Cześć wszystkim, zanim zaprezentuję wam jakiś nowy gameplay, postanowiłem pogrzebać w archiwum. Znalazłem taki mały filmik z obrony żółtego budynku na cegielni w Lenartowicach. Miłego oglądania.
Nie wiem właśnie. Nie. Nie, ja już sam idę. Przepraszam. <laughs> Daj, motherfuckers! Aaaa, wodę! Co, walą już? Walą. Ja mam granaty jakby coś. Dziura. Matys. Dziura. Dziura w murze. Tu mogą być. Wychylaj się. Kurwa. Też takie coś mamy. Pilnuj, pilnuj, pilnuj!